Różaniec Przenajdroższej Krwi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, przyjdź mi z pomocą. Panie, pośpiesz mi na pomoc. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pierwsza tajemnica. Pan przelał krew, gdy został obrzezany. Po raz pierwszy nasz najłaskawszy Odkupiciel przelał swoją najdroższą krew, kiedy został obrzezany ósmego dnia po swoich narodzinach, aby wypełnić prawo mojżeszowe. Zauważ, że Jezus pozwolił na to, aby wystarczyło boskiej sprawiedliwości dla Twojej wylewności i obudź szczerą skruchę wobec tego w tym samym czasie, co obietnica zachowania czystości ciała i duszy z pomocą Jego wszechobfitej łaski w przyszłości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prosimy Cię więc, abyś przyszedł z pomocą swoim sługom, które odkupiłeś swoją najdroższą krwią. Druga tajemnica. Pan przelał krew, modląc się na Górze Oliwnej. Jezus przelał krew na Górze Oliwnej w takim nadmiarze, że ziemia wokół Niego została nawodniona. A to w przewidywaniu niewdzięczności, jaką ludzie Mu wynagrodzili za Jego miłość. Pokutujcie za to, że robiliście źle, aż do tego czasu, ze względu na niezliczone błogosławieństwa Pana, i postanówcie lepiej wykorzystać boskie łaski i dobre instrukcje. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prosimy Cię więc, abyś przyszedł z pomocą swoim sługom, które odkupiłeś swoją najdroższą krwią. Trzecia tajemnica. Pan przelał krew podczas biczowania. Pan przelał krew w swoim okrutnym biczowaniu, gdy pochodziło od pobitego i zranionego. Święte ciało wyszło, gdy ofiarował je Ojcu Przedwiecznemu, jako substytut Twojej niecierpliwości i miękkości. Dlaczego nie zabijasz swojego gniewu i miłości własnej? W przyszłości starajcie się być bardziej cierpliwi w cierpieniu, pogardzać sobą i znosić z delikatnością wszelkie trudy, jakie są wam narzucone. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prosimy Cię więc, abyś przyszedł z pomocą swoim sługom, które odkupiłeś swoją najdroższą krwią. Czwarta tajemnica. Pan przelał krew w koronie cierniowej. Krew wypłynęła z najświętszej głowy Jezusa, kiedy został ukoronowany cierniami, aby zadośćuczynić za Twoją pychę i złe myśli. I chcesz nadal sprawiać sobie przyjemność w swojej arogancji, podtrzymywać w sobie nieczyste idee i myśleć w swoim sercu o czymś, co obraża Boga. W przyszłości miej na uwadze swoją własną nicość, swoją nędzę, swoją słabość i mocno opieraj się wszelkim pokusom szatana. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prosimy Cię więc, abyś przyszedł z pomocą swoim sługom, które odkupiłeś swoją najdroższą krwią. Piąta tajemnica. Pan przelał krew, niosąc krzyż. Ileż krwi nasz kochany Odkupiciel przelał ze swoich żył na bolesnej drodze na Kalwarię, obciążonej ciężkim krzyżem. Także ulice Jerozolimy i miejsca, przez które przechodził, zostały naznaczone tą najdroższą krwią. Dokonano tego jako zadośćuczynienie za przewinienia i złe przykłady, którymi Jego stworzenia przyciągały innych na drogi zatracenia. Kto wie, czy nie jesteś jednym z tych nieszczęśników? Kto wie, ile twój zły przykład już doprowadził do piekła i nie chcesz jeszcze powstrzymać zła.
Podejmijcie wysiłek w przyszłości, aby uczynić wszystko, co w waszej mocy, aby przyczynić się do wiecznego uzdrowienia dusz, upominać je, budować i być dla nich światłem przez dobre uczynki. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prosimy Cię więc, abyś przyszedł z pomocą swoim sługom, które odkupiłeś swoją najdroższą krwią. Szósta tajemnica. Pan przelał krew podczas ukrzyżowania.
Nasz Odkupiciel jeszcze obficie przelał swoją drogocenną krew przy swoim nieludzkim ukrzyżowaniu. Kiedy jego żyły zostały rozerwane, naczynia krwionośne pękły i ten leczniczy balsam życia wypłynął z jego najświętszego ciała, co powinno wystarczyć za grzechy i występki całego świata. Czy może być jeszcze ktoś, kto chce trwać w grzechu i odnawiać w ten sposób okrutne cierpienia Syna Bożego? Płacz nad złymi krokami, które popełniłeś. Brzydź się nimi u stóp spowiednika. Lepiej sam zacznij od teraz chrześcijańskie życie. Pamiętajcie, że wasze zbawienie kosztowało Zbawiciela tyle krwi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prosimy Cię więc, abyś przyszedł z pomocą swoim sługom, które odkupiłeś swoją najdroższą krwią. Siódma tajemnica. Pan przelał krew i wodę podczas przebijania włócznią. Jezus w końcu przelał krew po swojej śmierci. Kiedy Jego święty bok został otwarty włócznią, Jego ukochane serce zostało przebite. Woda również płynęła z krwią, aby pokazać, że cała Jego krew aż do ostatniej kropli została przelana dla naszego zbawienia. O nieskończona miłości mojego Odkupiciela! Kto Cię nie pokocha? Kto nie odda Ci z całego serca? Ponieważ nie umie się już wyrazić, zapraszam wszystkie stworzenia ziemi, wszystkie anioły i świętych niebios. Zapraszam moją najukochańszą Matkę Maryję do wielbienia, wielbienia i wysławiania Twojej najdroższej krwi. Chwała krwi Jezusa, teraz i zawsze, i na wieki. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prosimy Cię więc, abyś przyszedł z pomocą swoim sługom, które odkupiłeś swoją najdroższą krwią. Modlitwa przebłagalna. Zadośćuczynienie za przenajdroższą krew. Drogocenna krew Jezusa, byłaś drogocenną ceną odkupienia grzesznej ludzkości. Jesteś napojem zbawienia, kąpielą oczyszczenia dla naszych dusz. Nieustannie stajesz w obronie ludzi przed tronem Boga. Pokornie Cię uwielbiam. Najlepiej jak potrafię, chcę zrekompensować niesprawiedliwość i zniewagi, które ludzie Ci raz po raz wyrządzają. Zwłaszcza ci, którzy bluźnią Ci w swojej arogancji. Kto by nie chwalił Twej krwi, jest nieskończenie cenna. Któż by nie pokochał Jezusa, który ją zrzucił, przelał za nas. Co by się ze mną stało, gdybym nie został odkupiony tą boską krwią? Kto sprawił, że wypłynęła z żył mojego Pana do ostatniej kropli? Miłość. Ta nie ma granic dla miłości, która dała nam ten balsam zbawienia. Jest taki cenny. Wypływa z nieskończącej się studni miłości. Niech wszystkie serca i wszystkie języki chwalą Cię, chwalą Ciebie, dziękują Ci, dziękują teraz i na wieki. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.